Siemano, ja jestem TheMalolatPL, a w drugim odcinku na moim kanale przedstawię wam e, walkę ze słynnym gigantem. Zapraszam do oglądania. Wcześniej już sobie zespiłem giganta, tylko gdzieś speniał i uciekł. A oczywiście będę grał na survival. Kurde, nienawidzę, nienawidzę tych propozycji, czy tam helpów. O Jezu. Czy creeper... O, nawet creeper nie idzie za jednym. A w ogóle to najpierw wam pokażę mój miecz, zanim zespawnuję giganta. Chwila, czy tam był? Nie, tam był skeleton. Jezu, wszędzie... Wszędzie pieprzone creepery. E, a. Więc e, co tutaj jest? Profectile Protection, Respiration, kurwa. Respiration, Thorns, Wet Hair Falling. Dobra, nie umiem. Smith and Fitting, Knockback, Fear Aspect, Looting Power, Punch, Flame, Fortune, Unbreaking, Efficiency. Nie wiem, nie wiem, czy dobrze czytam naprawdę. O kurwa. Więc zaczynajmy. Spawnowa... On mnie zabije za jednym skillem. Nie mogę się dać uderzyć, bo... Dzięki, creeperze. No fuck. Juhu, wygrałem! Wygrałem ze sławnym gigantem. Jupila!
Widziałam jeszcze jednego.
Jeszcze jeden tam był, czy mi się zdawało tylko?
Chyba w tym. To był mały autobus.
Dobra, nieważne. Juhu, wygrałem ze sławnym gigantem. Dlaczego ja mam animacje wyłączone? I nawet nie musiałem używać grappling hook. Fajne <laughs> to jest. Lubię to. A, ale coś... To by w tym odcinku było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. E, do spawnu giganta, uż... do spawnu giganta użyłem single player commands. Nara.